Kiedy ostatnio się nudziłaś?
Przed chwilą, jak na ciebie czekałam.
A i co wtedy robiłaś?
Postanowiłam, że wyczeszę Milkę chociaż trochę, bo już jej wypadają kłaczki. W tym czasie ugryzła mnie trzy razy i nasyczała, pokłóciłyśmy się i tak właśnie spędziłam czas.
Tego się nie spodziewałam. A co wy, widzowie, robicie, kiedy wam się nudzi? Na pewno scrollujecie TikToka, oglądacie seriale, albo idziecie w coś pograć, albo idziecie na spacer. A my będziemy dzisiaj oglądały ludzi na TikToku, którzy mają nieco ciekawsze pomysły i potrafią wykorzystać swój czas wolny na taki sposób, na który my na pewno byśmy nie wpadli. Ale mam nadzieję, że wy po wejściu w ten odcinek od razu wpadliście na to, żeby zostawić łapkę w górę, więc jeżeli mamy to ogarnięte, to zaczynajmy. No to lecimy. Czym nas ten pan zaskoczy?
Kubeczki plastikowe to są, tak?
Tak, nalewa tutaj jakiś farb specjalnych.
No i co, zrobi taki kolorowy kubek?
Czy on tworzy jakiś kolor właśnie? Farby? On potrafi idealnie stworzyć jeden do jeden kolor farby.
O kurde.
Tak, już to widziałam kiedyś. Ale jak farbkami ludzie próbowali odwzorywa- odwzorowywać różne kolory i faktycznie odwzorowali jeden do jeden.
Wow. Wow.
Zobacz. I to jest normalnie, on się tak zna na kolorach, że dla niego to jest pikuś. On to, on widzi kolor, on wie, z czego to jest zrobione, jakie kolory trzeba połączyć ze sobą.
Ciekawe to jest, no.
Nawet tonem, jednym tonem się to nie różni. To jest jeden do jeden.
No.
Ciekawe, ile on lat spędził na tym, żeby się tego nauczyć i jaką musiał mieć zajawę w ogóle.
Właśnie, żeby się tym zainteresować, nie?
No. <gasps>
O, nigdy w życiu.
To niezły ice chicken. Dietetyczny, zero kalorii.
Nie.
Naprawdę, yy, ja tą dziewczynę już kiedyś widziałam.
No.
Ona się nie boi zimnej wody.
Boże.
Ona jest szalona. W ogóle zobacz, że ona specjalnie wykrawa jakiś, jakąś dziurę w lodzie, żeby tam wejść.
No.
W życiu bym nie wpadła na taki pomysł. Byłabym ostatnią osobą, żeby w ogóle wejść do zimnej wody.
Ale ten kurczak też jej wyszedł. <laughs>
Wyszedł. <gasps> Znowu ona. I to kto jej to robi w ogóle?
Odbierze telefon.
Kto jej robi takie rzeźby z lodu? Ona się nawet nie trzęsie.
No właśnie.
Ona wygląda, jakby to był jej żywioł. To jest syrena.
Syreny w takich warunkach żyją?
W wodzie, a woda jest zazwyczaj zimna.
Wow.
<laughs> No i znowu ona.
Nie, no ćwiczy w wodzie, je w wodzie, odbiera telefony i co jeszcze?
Widzisz, ona ma lodową sztangę?
Właśnie.
<gasps> Czy ktoś zrobił takie baby kurczaki z pianki marshmallow, czy co to jest?
Nie wiem, ale chyba to jest do jedzenia.
To są jakieś... Nie, to są antystresowe takie.
A,
Ale giga się kleją.
fajne.
Mega fajne! I to wcale nie jest trudne do zrobienia.
Słodkie. No.
Kocham. O Jezu, kotki!
O,
Też są antystresowe?
tak.
W jakiejś sierści jeszcze obklejone specjalnie, żeby były mięciusie.
Takie słodziaki. Tego, tego szarego.
A tu co? <gasps> Skąd on ma tyle gruszek?
Idealnie przekrojone gruszki.
Co on z tymi gruszkami robi?
Jakiś pire?
Ciasto pewnie jakieś gruszkowe?
O Boże. Ja nie lubię owocowych deserów, ale to bym zjadła.
To będzie w czekoladzie jeszcze może?
Co to jest?
Nie.
Co on robi?
Z ciasta francuskiego coś. Tartę!
<gasps> Jak to wszystko...
Taką mini tartę gruszkową!
Jak to wszystko satysfakcjonująco wygląda w ogóle. Patrz, ludzie go normalnie nagrywają zza szyby, czyli tam nie można wejść, tam jest kolejka.
Wow. No.
Jezu, lody. Ej, mamy w zamrażarce lody pistacjowe jeszcze. <laughs> Czekaj, co kiedyś było?
Jeszcze to wygląda jak gruszka!
Mega ładne. Co to kiedyś było, że było o smaku gruszki i miało taką polewę trochę owocową, jakieś lody na patyku. O smaku gruszki były, pamiętasz?
Nie.
Że w środku były waniliowe, tą polewę miały taką gruszkową, taką zmrożoną.
Takie zielone.
Tak!
Tak, pamiętam.
Od razu mi się to jakby przypomniało, jak to zobaczyłam.
Tak, ale ja tych lodów nie widziałam wieki. My chyba je jadłyśmy, jak byliśmy małe?
Ja też! To jest smak dzieciństwa.
No.
Jezu, albym to zjadła teraz.
No, ja też.
Że człowiek ma taką pamięć smakową, nie? Ja czasami sobie randomowo coś przypomnę, że Boże, jadłam kiedyś coś takiego, nawet nie, że jadłam, tylko przypomnę sobie jakiś smak i mówię, a i ostatnio tak miałam, że jakieś tosty i dzwonię do mamy, mówię, mamo, pamiętasz taki smak, że jakaś taka bułka tarta z jakimś jajkiem, a mama, no tosty, które ciocia Basia robiła zawsze na patelni.
No. Tosty? Może ci chodzi o omlety bardziej takie.
Takie omlety, omlety w cieście, taki chleb w cieście, w takim jajecznym.
Tak, tak, tak. No.
Boże, normalnie tak miałam ochotę to zjeść.
I tam była jeszcze szynka, jak się szynkę albo ser dodało, to to było i magii.
Tak! I z keczupem zawsze polewałyśmy i magii.
A, tak.
Jezu, jak ja bym to zjadła teraz. I ja to zrobiłam wtedy, jak mama mi dała przepis, no.
I właśnie jak sobie... Tak. I właśnie jak sobie wyobrażasz też te rzeczy, to od razu masz ślinotok.
Tak. O nie, to on co chwilę robi coś innego?
O. No, chyba tak.
Gdzie to jest? W Paryżu. Jak będziemy kiedyś w Paryżu, to musimy tam iść.
No, koniecznie. Boróweczki.
I on to zapieka jeszcze. Jezu, czekolada. Jeszcze więcej borówek.
Mniam.
O matko, najdroższa, jedyna.
I to będzie w kształcie borówki? Czy to będzie w kształcie borówki?
Mm, tak!
Tak, to będzie w kształcie borówki.
Ej, to trzeba mieć talent do tego, no bo jak?
Wow. Nie, no ja bym to zjadła normalnie, nawet na diecie.
No to wygląda jeden do jeden jak borówka. <gasps> Są jeszcze brzoskwinki.
Nie, no ja tak chcę to zjeść.
O matko, i to pewnie kosztuje miliardy.
Ale dałabym.
<laughs> Chociaż jedno. Paznokcie?
Paznokcie.
Odczepiane?
Wow. I że wsadzasz sobie i sobie zmieniasz długość? Chcesz krótkie, to sobie dzisiaj zrobisz krótkie, chcesz długie, bo masz imprezę, to sobie wciskasz długie.
Nie. Czegoś takiego jeszcze nie widziałam.
Jak to do nas dojdzie, ja też.
Będę robić.
Bo czasami sobie zrobię długie, nie zawsze tak jest, że robię długie. I właśnie tak, tak wygląda teraz moja ręka przez to, bo straciłam paznokcia i straciłam pół kokardki na drugim paznokciu. <laughs> I wtedy to jest właśnie moment, w którym żałuję, że zrobiłam długie, ale to jest już po około dwóch, trzech tygodniach od zrobienia paznokci, nie? I wtedy bym sobie właśnie chciała je skrócić.
No.
No i to jest idealne rozwiązanie. O matko, obraz trzy D i tak to namalowała?
O wow. Tak. Wow. To jest mega talent. To jest
Ja nie rozumiem, dlaczego życie jest tak niesprawiedliwe, że niektórzy ludzie rodzą się z takimi talentami, takimi talentami, że nawet bym nie wpadła na to, żeby w ogóle mieć coś takiego robić.
coś takiego stworzyć. Albo, no właśnie, że w ogóle takie marzenia, nie? Żeby coś takiego namalować i zrobić i stworzyć.
No.
To trzeba mieć wizję jakąś na to.
Co się stało w jej życiu? W jakim momencie ona na to wpadła? Jestem bardzo ciekawa.
No.
Chętnie obejrzałabym podcast z tą dziewczyną. To są takie obrazy dla facetów, nie?
Mm.
Albo do jakichś salonów samochodowych.
Tak.
Jakbym miała swój salon y, samochodowy i bym tam sprzed...
To kupiłabyś od niej obraz.
Tak.
<laughs>
To bym chciała właśnie, żeby na przykład cała ściana była w takich obrazach z modelami samochodów, które sprzedaję.
Mm.
O nie!
Z makaronu pieseł!
Wyobraź sobie, masz dziecko i robisz mu takie śniadanka, obiadki. Nikt nie ma na to czasu, ja wiem.
No.
Ale no raz na jakiś czas? Mega frajda.
Ja bym nawet to zjadła.
No, pingwinki sushi!
Jest. Od razu by mi się lepiej jadło, naprawdę.
Dobra, ale moje pingwinki by wyglądały jak mewy, a nie pingwinki. Dobra, do tego to już trzeba mieć turbo talent też, moim zdaniem.
Ojej. No tak, żeby pingwinki nie wyglądały jak mewy.
Albo o, pandy.
O, niech ona mi ugotuje jakiś obiad. Ja chętnie zjem.
A nam wystarczały te y, żołnierzyki, mama to mówiła, nie? To była tak, kanapka z obkrojoną, odkrojoną skórką, pocięta na kwadraty. To się nazywały żołnierzyki.
Tak. Ale później były jeszcze takie nuggetsy w kształcie dinozaurów.
O tak, ryby w kształcie rybek!
Tak! Takie
Jezu, ja to uwielbiałam! Dlaczego my to przestałyśmy jeść?
Nie wiem, to w ogóle jeszcze istnieje?
Bo co, bo stałyśmy się dorosłe?
No właśnie.
Oni tego nie sprawdzają. Możemy chyba to jeść. Dalej. Albo tą szynkę z misiem.
On, ona mi nie smakowała akurat ta szynka, ale była z misiem.
Co tam jeszcze było takiego? Makaronik literki.
No, a teraz to mają w ogóle Pepe, yy, makaronik, makaronik w serduszka, makaronik w Psi Patrol. Wszystko jest.
Żal. A to co? Jest tort.
Tort.
No teraz to robią takie cuda na kiju, że to w ogóle nie ma, nie mam pytań.
No.
Nawet nasza kuzynka robi już teraz takie fajne torty.
Mm.
Takie realistyczne nawet.
No.
Baby kanapeczki?
Jestem głodna.
Ale to nie prawdziwe chyba.
No jak nie?
No nie, to są plastikowe jakieś.
Mi się wydaje, że...
To jest taka mini wystawa.
A, to do zdjęć po prostu.
Mini piekarnia. Niektórzy mają właśnie, dużo osób ma taką zajawę na mini rzeczy i...
No ale z czego to jest zrobione?
Nie wiem.
Z plasteliny?
Nie wiem.
Przecież jest normalnie awokado.
No to wygląda bardzo realistycznie.
Co ona robi?
Z...
Ona robi ośmiornicę, oktopusa.
Ojej, i tyle trzeba kleić.
O wow, o wow, mocne.
Ale wow, no. No to też trzeba mieć na to wizję i w ogóle...
No wizję taką, że w głowie wiesz, co masz robić, żeby to zrobić, nie?
Z czego ja to zrobię od razu, nie?
No.
Z czego ja to zrobię, jak ja to połączę?
No bo ja myślałam, że z czego, z czego bym zrobiła coś, co sobie wymyśliłam w głowie i mam pustkę taką. <laughs> Nawet nie wiem, co się do czego nadaje. A Krystian jest takim też wizjonerem, że on po prostu sobie coś wymyśli w głowie, że on zrobi coś i on nie może spać w nocy, on rano od razu wstaje, idzie to robić i on to robi i jemu to wychodzi.
No.
Czekaj, co one robią? One udają.
C A!
Ja myślałam, że one faktycznie są na jakiejś takiej kolejce, w sensie maszynie.
Ja też! A one mają nogi z tyłu.
Ej, mocno im to wyszło.
No, fajne.
A to co? To się wszystko chowa? Nie no, ludzie są po prostu jacyś niesamowici. No, jak?
Ech, bawiłabym się tym non-stop.
No, to jest taka antystresówka. Szacun dla typa. O, to też jest fajne.
O, no to też, ja nie wiem, jak oni to robią. Każdy ruch trzeba wrócić do poprzedniej kartki, w ogóle zaplanować, jak to ma wyglądać.
Ile ty, ja jestem bardzo ciekawa, ile on czasu spędził na tym, żeby to zrobić. Ile to czasu zajmuje?
Dużo na pewno. Przecież to trzeba i włosy, patrz, jej się włosy ruszają.
No wszystko, ona ma nawet mimikę twarzy, nawet brew podnosi.
Wszystko. No.
sześć milionów serduszek. Totalnie się należało.
Tak.
A tutaj widzisz?
O. Czekaj, no to co to jest, z czego to w końcu jest?
No, nie ma napisane.
Ale ja chcę wiedzieć.
Mają jakieś specjalne materiały do tego.
No ale tylko ze smaka robisz tym.
Ale ja naprawdę... I... Dlaczego? Dlaczego ktoś to robi? To fajnie wygląda.
No fajnie to wygląda, może dlatego o to chodzi, że to fajnie się po prostu ogląda, no. I taki content i, i tyle, no. A i, jak przy tym jeszcze sprawia mu to przyjemność, wiesz, że to robi i to wychodzi ładnie.
On się relaksuje. Mi się wydaje, że kluczowe w tym wszystkim jest to, że on się wtedy relaksuje, jak to robi i to wychodzi.
Tak. No. No tak, chyba tak.
Czy ja mam coś takiego, że jak coś robię, to się relaksuję i wtedy jak odkurzam i widzę efekt, to tak.
Mhm.
I w sumie lubię kąpać joysticzki, bo dzisiaj jak go wyczesywałam, to czułam taką satysfakcję na końcu, że jest już wyczesany i jest już taki mięciutki, i jest już taki czyściutki i
No wiem, wiem, ale jak na przykład to robiłaś, to czułaś satysfakcję, czy raczej...
relaksowałam się, bo sobie słuchałam jakiegoś podcastu w tle i, i sobie siedziałam jak najszybciej.
Okej. Czyli nie miałaś czegoś takiego, że chciałaś od razu dojść do efektu końcowego, tylko...
Nie. Proces mi się podoba.
Okej.
<laughs> Wy napiszcie, wy napiszcie w komentarzu, jakie procesy Wam sprawiają przyjemność.
Jakie rozkminy w ogóle.
No i efekty końcowe też, ale ważny jest proces, pamiętajcie. Procesem był ten odcinek, a efektem końcowym jest Wasza łapka w górę, więc zostawcie ją w tym momencie, jeżeli byliście z nami do samego końca, a my dziękujemy, że byliście z nami do samego końca i zapraszamy Was również na nasze Instagramy, TikToki, linki są w opisie jak zawsze. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, trzymajcie się, cześć!
Cześć!